Kochani, bardzo często można spotkać się z takim stereotypem wobec chrześcijan, że chrześcijanom to nic nie wolno. Ze strony osób niewierzących pada takie, taki zarzut, że wam, chrześcijanom, nic nie wolno. To myślenie wydaje mi się bardzo błędne, dlatego że jeśli przyjmiemy takie kryterium, że rzeczywiście ci, którzy są wierzący, którzy deklarują swoją wiarę w Jezusa, są ograniczeni w pewien sposób, bo im nic nie wolno, a ci, którzy nie podzielają tej wiary, mogą wszystko, bo jedynym ogranicznikiem jest bycie chrześcijaninem, to w takim razie jak nazwiemy pewne ramy prawne, które obowiązują w takim życiu codziennym? Żeby funkcjonować jako obywatel, musimy przestrzegać prawa. Ci z was, którzy mają prawo jazdy, zgodzą się chyba z tym, że nigdy by nie wyjechali na drogę, gdyby nie obowiązywało prawo o ruchu drogowym. Wyobraźmy sobie, nikt nie wie, kto ma pierwszeństwo, nikt nie wie, jak ma się zachować, bo nie obowiązują żadne reguły i żadne zasady. I tak samo jest w każdym aspekcie naszego życia. Kiedy idziemy załatwiać sprawy urzędowe, kiedy załatwiamy inne sprawy związane z naszym funkcjonowaniem na co dzień, wszystko jest objęte w jakieś ramy. Czy my jako rodzice często nie ograniczamy w pewien sposób naszych dzieci, żeby nie zrobiły sobie krzywdy? Wyobraźmy sobie sytuację, w której idziemy razem ze swoim dzieckiem obok ruchliwej ulicy i puszczamy nasze dziecko, e, puszczamy nasze dziecko, nie trzymamy e, go za rękę i nasze dziecko niebezpiecznie zbliża się do, krawę- do krawędzi chodnika i zaraz biegnie na ulicę, ale z naprzeciwka biegnie, z naprzeciwka jedzie samochód. Czy naszą reakcją wtedy nie będzie wzięcia tego dziecka za rękę i oddalenia niebezpieczeństwa? Myślę, że tak. Tak właśnie jest z nami i z Bogiem. To nie jest tak, że chrześcijanie są um, ograniczeni, że chrześcijanom nic nie wolno. W Piśmie znajdujemy takie miejsce, w którym jest napisane, że chrześcijanom wszystko wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne, nie wszystko jest budujące. Wiele jest takich rzeczy, które człowieka mogą zniewolić. Najpierw wygląda to niewinnie, a później kończy się tragicznie. My jako rodzice wiemy, co jest najlepsze dla naszych dzieci i tak staramy się wychowywać i chronić nasze dzieci, aby nie spotkała je żadna przykrość czy krzywda. Podobnie jest z Bogiem. Bóg daje pewne ograniczenia, A tak naprawdę Bóg wyznacza nam właściwą drogę, bo wiele z tych rzeczy, które nam się wydają słuszne i właściwe, w dłuższej perspektywie takie nie są. I bardzo często po czasie dopiero uświadamiamy sobie, że tak nie powinniśmy postąpić. Jest tak samo jak z pociągiem, który żeby dotrzeć z punktu A do punktu B potrzebuje tory. Tory są niezbędne do tego, żeby właściwie ten pociąg prowadzić. Takimi torami w sensie duchowym jest Biblia, Boże Słowo. Bóg zostawił nam tą księgę, natchnął ją, pobłogosławił ją, jest jej autorem, po to, żebyśmy my dzisiaj, żyjąc w tych czasach, mogli wiedzieć, co jest dobre, a co jest złe. Jakie są granice, których nie należy przekraczać, żeby nie być poważnie poturbowanym. Tak więc chrześcijanie nie są ograniczeni. Chrześcijanie są posłuszni Bogu, a Bóg wie, co jest najlepsze dla Jego dziecka i w ogóle, co jest najlepsze dla człowieka. Już dziś życzę Ci, abyś przyjął i zrozumiał to, że nie wszystko jest dobre, że nie wszystko jest właściwe, że nie wszystko musisz mieć i w każdej sytuacji się znaleźć, bo niektóre rzeczy naprawdę nie powinny w życiu człowieka być obecne. Bóg jako mądry rodzic, Bóg jako mądry ojciec wie doskonale, co jest nam niezbędne i co jest dla nas pożyteczne. Tego Ci, drogi słuchaczu, życzę, aby Bóg również zaczął wyznaczać w Twoim życiu drogę, która będzie dla Ciebie odpowiednia i właściwa i wcale nie będzie ograniczeniem, ale będzie troską z Jego strony i wyrazem Jego miłości. Niech Bóg Tobie błogosławi. Pozdrawiam Cię.